Cześć, dzisiaj Wam nagram z karmienia królików. Perko będę dawać, ale za dużo nie daję królikom. Dobra, zaczynamy. Tamtym dwóm już dałam tam, tylko tutaj tym dam, bo jest więcej ich. I tutaj jeszcze tym rzucimy. Tu ja za dużo nie daję, żeby mi nie rozbelowało królika. Tyle starczy na nie, bo one są małe. I tamtym ostatnim rzucę jeszcze, bo tym dwóm parce baranów później, bo chcę je dopuścić do siebie, jak tym rzucę. O, jeszcze troszkę rzucę, a to za chwilę. Troszkę rzucę, ale to troszkę. O, tyle, nawet za dużo. Trochę odrzucę. Widzimy się po krótkim cięciu. Tutaj już dopuściłam samiczkę barana do samca. Ciekawe, czy będzie chciała. Nie widać, żeby tyłka podnosiła. Dobra, włożymy jej tutaj jedzonka, a później samcowi dorzucimy. Starczy jej, żeby to tylko zjadła. Samiec jeszcze nie umie. To pierwszy raz jego i tej samiczki też pierwszy raz. Ona nie chce w ogóle na razie samca przyjąć. Podwija nogi. Dobra, nie będę przedłużać, kończę. Na razie.